Dzień dobry. Witam wszystkich moich zacnych widzów. Historia jest następująca. Była sobie w Polsce Katarzyna Szymon, stygmatyczka. Nie została uznana przez Kościół, ponieważ, no, zostawmy dlaczego. <laughs> Powiedziała proboszczowi, że widzi go w piekle, no to <laughs> no wszystko jasne. <laughs> Przestał wpuszczać ją do kościoła. No to nie może być inaczej. Niesłychanie zacna kobieta, która miała mnóstwo lat te stygmaty. Katarzyna Szymon dzisiaj jest w takim wysokim raju, że my to, ja mam nadzieję, że ja ją widziałem, ją spotkałem, więc ja mam szansę, myślę, mam, że w raju może tam przyjmie mnie <laughs> na widzenie. Bo ona jest w najwyższym kręgu. Ta kobieta wycierpiała się za grzechy moje i nas wszystkich mnóstwo. To jest, stygmatycy to najwyższy krąg nieba, tak? To oni tam w rzędzie serafinów pewnie gdzieś tam podróżują. Ona mówiła między innymi o tym, że kobiety nie powinny nosić spodni, a już szczególnie do kościoła. No, ja podejrzewam, coś w tym jest. Warto to wszystko poczytać, posprawdzać, no, żeby w momencie sądu naszego no, nie mieć jakiejś niespodzianki, że pół życia kobieta chodziła w spodniach i teraz ma problem po tamtej stronie, tak? Nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale podejrzewam, że jednak kobiety nie powinny chodzić w spodniach. No, z prostej przyczyny, że to męskie odzienie. Nie należy tego mieszać. Jakoś tak. No, dobry Boże, dopomóż nam wszystkim, się błędów nie popełniali, żebyśmy tak żyli, żeby Ciebie, Panie Boże, nigdy niczym nie obrażać. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.